Witam wszystkich zainteresowanych w kolejnym odcinku, który rozpoczął się wycieczką z Wyszkowa do Serocka. Pojechaliśmy dwiema maszynkami. To był Zipp V Z dwa sto dwadzieścia pięć i Romet Soft Chopper sto dwadzieścia pięć. Zdjęcia z tej wycieczki możecie obejrzeć na stronie w w w kropka kaluza kropka cal dwadzieścia cztery kropka p l, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiejszy temat, omawiany, temat właśnie ustawienia gaźnika, dokładnie jest opisany na tej stronie internetowej, także zapraszam na nią serdecznie.
Miałem ten odcinek nakręcić o regulacji zaworów. No niestety jestem w tym momencie niekonsekwentny, za co bardzo serdecznie przepraszam, ale czekam jeszcze na prawidłowy kluczyk, który będzie pomocny właśnie do tego ustawiania zaworów. Ale dzisiaj szybciutko opowiem, w jaki sposób ustawiamy gaźnik. Oczywiście musicie przyjąć, że jest to metoda taka super amatorska, bo ustawiamy gaźnik profesjonalnie troszeczkę inaczej. <laughs> Mianowicie powinniśmy raz chociaż pojechać sobie z nowym motocyklem, już takim dotartym, na stację, gdzie mają tam do dyspozycji hamownię i analizator spalin. No i w tym momencie, gdy ustawimy sobie ten, te parametry, ten gaźnik, to na śrubkach regulacyjnych powinniśmy zrobić takie znaczniki, kreski czy rysy, tak, i poprawić flamastrem takim permanentnym, aby nigdy już te kreski nie zeszły, dlatego że już praktycznie przez cały żywot tego motocykla będziemy w zasadzie opierać się na tych kreseczkach. No ale niestety ta czynność, czyli ustawienie, sprawdzenie motocykla na hamowni, jest dosyć drogą usługą, więc no, trzeba też wiedzieć, jak ustawić gaźniczek metodą taką typowo amatorską. Więc od czego zaczynamy? Przede wszystkim musimy rozgrzać silnik. Tutaj ten silnik musi być dobrze ciepły, czyli jakieś około dziesięć kilometrów trzeba byłoby sobie przejechać, żeby ten silniczek był bardzo dobrze ciepły. No i od czego zaczynamy? No trzeba zidentyfikować przede wszystkim wszystkie pokrętła, śrubki, które będą nam potrzebne do tego, żeby ustalić pewne parametry. Mianowicie tu w tym modelu Zipp V Z dwa sto dwadzieścia pięć centymetrów pojemności mamy, omawiamy gaźnik, który jest w tym modelu, a symbol tego gaźnika to P Z dwadzieścia sześć. Trochę brzmi to jak J dwadzieścia trzy, ale, ale no taką nazwę konstruktor nadał, więc tego się trzymamy. To jest P Z dwadzieścia sześć.
Trzy śrubki, trzy pokrętła, z których dwa są pokrętłami regulacyjnymi. Od góry zaczynając, czyli to będzie ta pierwsza śrubka regulacyjna, to jest śrubka wolnych obrotów. Kolejną śrubką, i to jest taka pozioma śrubka. Natomiast w pionie, pionowa śrubka druga, to jest ta, to jest śrubka od regulacji właśnie mieszanki paliwowo-powietrznej. A trzecie to jest taki zaworek na samym dole. To jest to u podstawy, który w momencie, gdy będziemy chcieli wyczyścić na przykład gaźnik w jakimś tam momencie, to służy to do spuszczania paliwa z komory pływakowej. Jak odkręcimy właśnie tą śrubeczkę, to tym wężykiem popłynie nam paliwo, które jest w komorze pływakowej. Ono teraz jest tak ustawione, ten wężyk, żeby ta paliwo sobie, nadmiar paliwa sobie na ulicę zlatywał, tak? To jest fabrycznie ustawione, ale usytuowany ten wężyk, ale mm, głównie to służy do tego właśnie, żeby e, spuszczać to paliwo z, mm, z komory pływakowej w momencie, gdy chcemy e, wykręcić gaźnik, tak, i chcemy opróżnić ten gaźnik, no to paliwo trzeba sobie spuścić do jakiegoś słoiczka czy jakiegoś innego pojemnika. Podczas gdy spuszczamy, dokonujemy tak zwanego zrzutu paliwa z gaźnika, czyli z, z, tutaj konkretnie z komory pływakowej. Yy, zakręcamy dopływ paliwa dokładnie yy, tutaj tym zaworkiem. No, ponieważ gdybyśmy tego nie zrobili, to w momencie, gdy odkręcimy tą najniższą śrubkę do spuszczania paliwa z komory pływakowej, no to by leciało to paliwo aż do momentu, gdyby się nie skończyło w baku. Oczywiście to nie jest taka od razu prosta sprawa, bo tam jeszcze parę rzeczy po drodze jest, no ale mniej więcej tego paliwa byłoby sporo. No i tak już powiedziałem, że mamy te pokrętła zidentyfikowane. Mamy rozgrzany silnik. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że teoria tutaj nam mówi, że tą, to pokrętło, tą śrubkę od od mieszanki paliwowo-powietrznej musimy wkręcić do końca, do oporu, do lekkiego oporu. Tą śrubkę od wolnych obrotów, o tą, powinniśmy mieć tak ustawioną na mniej więcej połowie jej skoku. Albo w momencie, gdy już jeździmy motocyklem, tak, i on odpala i nie ma problemu takiego większego, to zostawiamy ją w takiej pozycji pierwotnej. No i od czego zaczynamy dalej regulację? Tą śrubką właśnie od mieszanki paliwowo-powietrznej musimy odkręcić tą śrubkę o jeden pełny obrót. No i e, zapalamy motocykl, uruchamiamy silnik i w tym momencie, gdy mamy już e, ten silnik e, zapalony, e, uruchomiony, musimy e, mocno przegazować, czyli e, gdy będziemy dodawać tak gwałtownie gaz, gazu manetką, to powinien ten silnik wchodzić bardzo szybko na obroty. Natomiast w momencie, gdy ten silnik, ten silnik wchodzi na obroty dosyć leniwie, to w tym momencie jest to dla nas sygnał, że jest podawana zbyt bogata mieszanka paliwowo-powietrzna, czyli zbyt dużo paliwa jest w mieszance w stosunku do powietrza. I co dalej? Musimy wyłączyć silnik i podkręcić, odkręcić, odkręcić o pół obrotu znów tą samą śrubkę, która służy do właśnie regulacji paliwowo, mieszanki paliwowo-powietrznej. Następnie uruchamiamy silnik i znowu dajemy manetą gazu takie właśnie mocne dogazywanie, tak? Jak to, jak to mówią, e, taką przegazówkę zrobić. I w tym momencie, gdy silnik już wchodzi na e, obroty nie leniwie, tylko e, od razu wkręca się na wysokie obroty, to znaczy, że już zaczynamy mieć, łapać ten punkt, w którym ta mieszanka paliwowo-powietrzna jest już w miarę dobra.
Teraz należałoby sobie podkręcić tą śrubką dokładnie, uregulować obroty jałowego biegu. Więc tak to musimy uregulować tą śrubką, żeby obroty naszego silnika wynosiły tutaj um, około tysiąca obrotów, czyli jakieś dziewięćset do tysiąca obrotów, tak? Tutaj właśnie mamy tą podziałkę. To jest taka mała mm, kreska między dwiema dłuższymi. E, Później jeszcze wrócimy do tego ustawienia. To jest też zależne, jak komu się jeździ, bo niektórzy wolą mniejsze obroty a nie, na, na biegu jałowym, a, a niektórzy wolą troszeczkę wyższe. No ale to już jest sprawa właśnie indywidualnego ustawienia. Co dalej? W momencie, gdy przekroczymy granicę odkręcania tej śrubki na korzyść tutaj powietrza, czyli będzie więcej powietrza niż paliwa w gaźniku, to w momencie, gdy będziemy dodawać gazu po uruchomieniu silnika, takie, takie gwałtowne dodawanie gazu, jak będziemy to czynić, to w tym momencie silnik się będzie dławił. Oczywiście tutaj, jeżeli mówimy o e, proporcjach e, mieszanki paliwowo-powietrznej w gaźniku, no to nie jest jeden do jednego oczywiście, tylko to jest zupełnie inna proporcja. Więc jak mówię, że e, więcej będzie paliwa, e, znaczy więcej powietrza od paliwa, no to są to takie umowne informacje, dlatego że to jest odpowiedni stosunek. To na pewno nie jest jeden do jednego, tylko proporcje są trochę inne. Będzie słychać takie charakterystyczne takie muczenie przed momentem, w którym on wejdzie na wysokie obroty. To będzie takie mu, mu, mu. No i w tym, w tym miejscu, no, onomatopeja mi wyszła chyba idealnie. <laughs> Więc, więc w momencie, gdy coś takiego właśnie usłyszymy, to znaczy, że on dostaje za dużo powietrza, więc musimy z powrotem przykręcić o pół obrotu tą śrubkę paliwowo-powietrzną, od, od yy, mieszanki paliwowo-powietrznej. Yy, silnik musi się tak zachowywać przy dobrej regulacji yy, właśnie gaźnika, że w momencie, gdy damy, dodamy gazu manetką, natychmiast powinien wchodzić na obroty, na wysokie obroty. Nie powinno być żadnych kaszlnięć, żadnego dławienia, I żadnego takiego dźwięku właśnie jak, jak powiedziałem wcześniej. I teraz jeżeli coś takiego osiągniemy, to w tym momencie jeszcze dokonujemy korekty obrotów w biegu jałowego. Tak, żeby po prostu ten, te obroty na obrotomierzu wskazywało około tysiąca obrotów. Ja mam ustawione na dziewięćset obrotów na minutę. No akurat mi tak pasuje, tak fajnie się właśnie zachowuje później silnik w momencie, gdy tutaj puszczam sprzęgło, prawda, redukuję biegi, czy, czy, czy wrzucam biegi na, na wyższe. I dlatego właśnie taki obrot, ale innym kierowcom może, motocyklistom może tutaj pasować inne ustawienie, czyli trochę wyższe te obroty, nie wiem, tysiąc, tysiąc sto. To jest już sprawa indywidualna. Mamy ustawiony już gaźnik. No to musimy sobie to przetestować. Wy, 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 wyruszamy na jakąś taką krótką wycieczkę, rozpędzamy motocykl i w tym momencie też musimy zobaczyć, jak on się zachowuje. Czy on nie, nie ma jakichś dziwnych kaszlnięć, tak jak mówiłem, czy przerwań. On musi bardzo fajnie, gładko wchodzić na obroty przy dodawaniu gazu. No i powinniśmy być z jazdy w ogóle zadowoleni. Czyli musi mieć dobre przyspieszenie, no i jego praca musi być właśnie kulturalna, jeżeli chodzi o, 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 o te wszystkie dźwięki, które wydaje. Tak, musi być równomierna, bez żadnych jakichś tam dziwnych, dziwnych zachowań. Po czym przyjeżdżamy z tej wycieczki i trzeba wystudzić silnik do takiej temperatury otoczenia, gdzie bezpiecznie będziemy mogli wykręcić sobie świecę zapłonową. Dlatego, że... Dlaczego musimy mieć wystudzony silnik? Ponieważ wykręcając świecę na gorącym silniku możemy uszkodzić gwint. Tak samo musimy pamiętać o tym, że możemy niestety przekręcić gwint. Mówię o gwincie właśnie w bloku silnika. Czyli najlepiej dokręcamy sobie ręcznie paluszkami świecę aż do oporu i dokręcamy do lekkiego oporu świecę kluczem już docelowo. I też z wyczuciem, żeby nie przekręcić tego gwintu.
Po kolorze świecy zapłonowej określamy jakość spalania tej mieszanki. Czyli w momencie, gdy będzie ciemna ta końcówka świecy i elektrody, to znaczy, że nasz motocykl dostaje zbyt bogatą mieszankę i jest zbyt dużo paliwa w tej mieszance, więc trzeba troszeczkę odkręcić śrubkę od mieszanki paliwowo-powietrznej, żeby dodać troszeczkę powietrza. To musi być taki kompromis między jednym właśnie a drugim. Dlatego też tutaj po kolorze świecy będziemy mogli to określić. Jeżeli będzie świeca zbyt biała, prawie biała, to jest taki kolor bardzo jasno beżowy, to znaczy, że ta mieszanka jest zbyt uboga, czyli następuje takie spalanie stukowe i zbyt dużo powietrza jest w tej mieszance. Prawidłowy kolor świecy powinien mieć kawę z mlekiem. Taki właśnie pośredni. Jeżeli wszystko właśnie doprowadzimy do takiego stanu, to powinniśmy być zadowoleni i dumni z tego, że nabyliśmy nową umiejętność regulacji gaźnika. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do przyszłego odcinka.